Siemaneczko widzowie, z tej strony Piter, jestem na swoim drugim koncie i słuchajcie, w moim poprzednim odcinku na tym kanale był to odcinek z oszukiwania oszustów. Biłem się tam trzy na jeden. W jednej z akcji ja sam pokonałem trzy osoby i przy tym spaliłem jej ich, ich bazy, zabiłem ich villagerów. Oczywiście nie każdemu z was się to spodobało, ja to rozumiem, ale wiecie, no jakby jest to anarchia i takie rzeczy tutaj się dzieją, na tym to wszystko polega. A dzisiaj, żeby was zadowolić, te osoby, które pisały takie komentarze, że źle zrobiłem, no to zrobię coś dla tych graczy dobrego. Oczywiście, jak zwykle odcinek na tym koncie zaczynam z kitem G V I P, biorę sobie, czyli czysty prot cztery secik, mieczyk sharp pięć, tutaj wiadomo jakiś koksik, jakieś podstawowe narzędzia mam, także cyk. I jak to zwykle bywa, otworzymy sobie skrzynki. Przygotowałem tutaj piętnaście epickich, pięć rzadkich i trzy anarchiczne i przedmioty z tych skrzynek pomogą mi w dzisiejszym odcinku. I będę po prostu tak robił, że żeby była jakaś taka losowość w odcinku, to co dostanę, tutaj mi pomogą jakieś różne itemki z tych skrzynek, myślę, że to jest fajne urozmaicenie. Także leci na pierwszy strzał piętnaście epickich skrzynek, trzy perełki, o nie, szesnaście bloków emeraldów. O, pięć dwójeczka, zamieniam sobie, bo mam czystą tutaj sharp piątkę. Wyrzucę komuś, cyk. osiem refili, uuu, cztery serduszka, okej. Spodnie cztery trzy, to też sobie zamieniam. osiem refili znowu, klata cztery trzy, znowu cztery serduszka. Kurde, mało kluczy zostało, ale taki dropik dzisiaj średni jest, <laughs> średni. O, wreszcie coś. Księga szybkości, to jest dobre, to jest bardzo fajne. Będę szybciej biegał, mogę to nałożyć na buty. pięć dwójka znowu, to masz tu koleżko. Anarchiczne buty! O, to idealnie, bo będę miał na buty książkę i to. Jo, księga otrucia! Nareszcie, Boże, ostatni, a nie, przedostatni klucz. Teraz kluczyk epicki z kita, G V I P i... Uuu, łuczek anarchiczny, nie mam strzał. Teraz lecimy sześć rzadkich skrzynek. Okej, shulker shell. Miecz z knokiem, stak złota, pięć dwójeczka, pół staka diaksów. No rzadka taka średnia. Przechodzimy do trzech anarchicznych. Łuk. Kurde, czemu łuk akurat? O, stak refili, okej. Księga pośpiechu. Jeden z najgorszych dropów ze skrzynek dzisiaj. W ostatnim odcinku miałem o wiele, wiele lepszy. Niestety na rynku nie znalazłem strzał do anarchicznego łuku, ale za to pokupuję sobie stręże na osiem minut, bo to, no dużo mi to da. Dobra, kupiłem trzy stręże za pięćdziesiąt dolarków. Lecimy na losowy teleport i teraz tak. Łączę sobie to, co zdobyłem, czyli anarchiczne buty z szybkością, cyk. Kilof łączę sobie z pośpiechem, będę szybciej kopał. No i mieczyk z otruciem połączymy. I z tymi dzisiejszymi itemkami będę bazował, z tym wszystkim. Nie jest to jakieś super ekstra, ale nie jest też złe. Nie dropnął mi też żaden totem, także potrzebuję jakiejś tarczy, żeby mieć coś tutaj w drugiej ręce. Także szybko szukam żelaza. Dobra, dwa kubełki i tarcza zrobiona. Cyk, cyk.
Dobra, i słuchajcie, pewnie się zastanawiacie właśnie, co będzie tym prezentem dla tych graczy. Ja tutaj znalazłem już obiecujący teren. Muszę tylko zdobyć jedno wiaderko z lawą. I tak, dam wam podpowiedź, zniszczyłem im bazę, więc nagrodą będzie coś w postaci bazy, <laughs> ale zobaczycie, co ja tutaj kminię. Będzie ona bardzo fajnie zamaskowana. Dobra, udało mi się znaleźć lawę, biorę ją i ona będzie w tym kluczowa, kluczowy element, lawa, cyk. No i teraz robimy, chyba poznajecie tutaj taką konstrukcję. Wielokrotnie była ona robiona na Anarchii S M P, także robimy lawakasta. Po co robimy lawakasta, słuchajcie? Pewnie po tym filmiku nie będzie to i tak miało sensu, bo no wiecie, po co to robię. Idziecie sobie przez mapę, jesteście normalnym graczem, widzicie ogromnego lawakasta Griff, no raczej nie będziecie tam szli. Jeszcze na wodzie? Po co komu, wiecie, lawakast na wodzie. A tutaj zrobimy w tym lawakaście po prostu ładną bazę dla chłopaków. Nazbieram tutaj na wi- dwóch villagerów takich, jak im zniszczyłem. Spróbuję się to pobić trochę, bo i tak mam łatwą ucieczkę. O, villagery tu są. Dobra. Jest! Villagera zabiłem im! Jest! Drugi villager zabity, let's go. No jakoś upiększymy, zrobimy po prostu fajną bazę chłopakom, żeby im się lepiej żyło. I na koniec ich tutaj właśnie zaproszę, pokażę im to wszystko i zobaczymy ich reakcję. Mam nadzieję, że im się to spodoba i, i że się ucieszą. Też dam coś od siebie, jakąś taką nagrodę, wiadomo, ale to już zobaczycie. No i rozpoczął się żmudny proces robienia lawakasta. W trakcie przypomniałem sobie, ile czasu się to robi, bo zwykle zajmuje mi to około osiem godzin zrobienia do trzysetnej kratki, powiedzmy. Więc postanowiłem spróbować troszkę czegoś innego. Zazwyczaj na anarchii robię te lawakasty po osiem godzin, po dziesięć, po czternaście. Nie chcę spędzać tu tyle czasu na robienie tego. Muszę tą niespodziankę dać dzisiaj jeszcze. Mam godzinę czternastą prawie. Spadłem na jeszcze fajniejszy pomysł. Poczekam, aż się ta warstwa wyleje do końca i zaraz pokażę wam, jak zrobić lawakasta szybciej, o wiele szybciej. Okej, myślę, że tutaj odtąd będzie dobre. Teraz tutaj musimy skopać tego kobla najlepiej, także ja to teraz zrobię. Dobra widzowie, i tutaj ostatnia jakby warstwa została mi do skopania, także już to szybciutko skopuję i pokazuję wam, co dalej. I teraz tak, robimy coś, coś takiego. Generalnie chodziło o to, aby promień następnego piętra był cztery kratki mniejszy od poprzedniego. Raz, dwa, trzy, cztery. Od tej platformy całej, z pięć kratek do góry, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj, o, do tego sobie dojeżdżamy, dojeżdżamy sobie do tego i z każdej strony tak musimy dojechać. I teraz to po prostu zaczynamy wypełniać po jednej kratce tutaj od środka, żeby to wszystko równomiernie wyglądało. Musimy to tak zrobić. No i tak sobie ładnie to uzupełniamy od środka, żeby powstała nam jednolita platforma z kobla, która ma cztery kratki mniej w promieniu od warstwy położonej niżej. Ok, i pierwsza, najbardziej czasochłonna warstwa zrobiona. Teraz znowu musimy sobie wyznaczyć środek. I teraz robimy sobie od środka tak, ze cztery mniej, trzy cztery bloki mniej niż poprzednio. I znowu robimy tak samo, powtarzamy proces. Ja sobie robię tutaj od środka i tak aż do samej góry, jakby aż ta platforma będzie coraz mniejsza, coraz mniejsza, tak robimy i powstanie po prostu większy trochę lawakaścik.
Kiedy ja rozkładam kolejne poziomy platformy, ty proszę poświęć swoje trzy sekundy, zostaw subika i łapkę pod tym filmem. To jest dla ciebie darmowe i zajmuje tylko trzy sekundy. Bardzo proszę. To by było chyba to, tak mi się wydaje.
I proszę.
<laughs> Patrzcie, to wygląda jakby jak choinka. I co teraz zrobimy? Z samej góry spuścimy lawę, ona powinna się rozlać tak ładnie, ładnie, ładnie. I tutaj będzie miejsce na bazę, tutaj jakieś różne piętra można zrobić w środku, coś, także tutaj uprzątniemy to elegancko, tak. Dobra widzowie, tak to <laughs> wygląda z daleka. Jak pewnie możecie się domyślić, to mnie totalnie nie usatysfakcjonowało, więc potem to jeszcze powiększyłem, ale teraz zabieram się za wykończenie wnętrza, że tak powiem. <laughs> O, przy okazji widzowie znalazłem stack strzał za, sześćdziesiąt, za sto pięćdziesiąt dolarów, więc to kupię, bo jak widzicie mam tutaj anarchiczny łuk dzisiaj dropnięty z tych skrzynek, także to mi się przyda. Tutaj oczywiście zbierałem jakieś drewno, jakieś materiały po prostu potrzebne do dekoracji i wykończenia bazy, a ja z przeszłości ma dla was małego protipa. Otóż jak wiecie, wiele graczy na naszym serwerze kupuje klucze, co nie? Ja sobie dzisiaj tak rano myślałem, co wam się najbardziej opłaca, że tak powiem, mieć. U nas ranga G V I P, którą ja teraz mam, ona kosztuje pięć dych. Trochę to jest, nie powiem, trochę to jest. pięć dych i macie ją na miesiąc, ale codziennie macie na przykład właśnie taki set i dwa klucze. I te klucze łącznie są warte cztery i pół złotego. Rangę macie na miesiąc, więc przez trzydzieści dni codziennie odbierając kita macie przedmioty o wartości stu trzydziestu złotych. Prawie zapomniałbym wspomnieć, że ta ranga może odbierać kity niższych rang, a w S V P znajduje się kolejny rzadki klucz, czyli łącznie codziennie zgarniacie itemki o wartości nie cztery i pół, a sześć złotych. A sama ranga kosztuje pięćdziesiąt złotych i daje też inne benefity jak naprawianie seta i te inne rzeczy. Wiecie co widzowie, spojrzałem sobie na to jeszcze raz i chcę to jeszcze trochę powiększyć i pogrubić, mimo to rozmiary bazy się nie zmienią, bo ona jest i tak już będzie w środku bardzo duża, ale jeszcze chcę to bardziej ukryć. Tutaj po prostu dobudowałem kilka kolejnych poziomów, żeby żaden gracz nie szczaił się, że w tym lawakaście znajduje się baza. Tylko jest to totalny grief gdzieś na oceanie. Dobra widzowie, spójrzcie na to! Uwaga, tam taradam! Jest! Jest nawet spory lawakaścik, już nie będę robił większego i spędziłem na nim, yy, nad nim chyba ze dwie godziny, żeby <laughs> doprowadzić go od, od początku do końca, żeby był taki. Mogłem od razu robić tym sposobem, co myślałem, to by było szybciej i łatwiej i lepiej. Przejdźmy zatem do stylizacji bazy. Zabrałem się za ogarnianie bazy od środka, ale to jak wygląda zobaczycie dopiero pod koniec, więc oglądajcie dalej. A jeszcze informacja dla was, bo zapewne będzie dużo komentarzy. Proszę nie piszcie mi, żebym ja wam też coś takiego zrobił albo dał. To raczej jed-, jedna, jednorazowa taka sytuacja, więc proszę nawet nie próbujcie tak pisać. Dobra widzowie, przyjrzałem tutaj rynek. Wystawię anarchiczny łuk, który dropnąłem za cztery tysiące. To jest bardzo dobra cena, najniższa w sumie na rynku. I drugi sobie zachowam, drugi sobie zachowam. Mam nadzieję, że ten, że ten się sprzeda. Widzowie, anarchiczny łuczek się sprzedał. Ja tutaj nie chcę wam za dużo pokazywać, nie chcę spoilerować. I kupujemy villagerów. Dwa jajka.
Cyk, tu będzie jeden i po drugiej stronie będzie drugi. Już jest elegancko i powiem wam, że baza wygląda zarąbiście. Jeszcze tutaj trwają prace, takie final touches, jakieś dekoracje, coś tam robię. I jeszcze dla chłopaków będę miał niespodziankę. No i spróbuję zapolować na jakieś itemki dla nich. Teraz te itemki, które wylosowałem ze skrzynek, mi się przydadzą dopiero teraz, bo idę pozabijać parę osób i zgarnę itemki dla chłopaków. Mam nadzieję, że im się to <laughs> spodoba. Zdecydowałem jeszcze wydać ostatni hajsik, który mam tutaj, na trydencik i tutaj jest najtańszy na rynku z tego co widzę. Tak, za dwa i pół tysiąca dolków. No kupuję trydencik za dwa i pół tysiąca dolków. On mi pomoże się mega szybko przemieszczać. No i dobra, lecimy szukać graczy w takim bądź razie. Czy ja tu coś widziałem? O kurde! Jest jakiś ziom. Ty, idą. Idą, idą, idą do mnie. Idą, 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 idą. Dobra, piję Strange'a. O, Torsa ma, Torsa ma koleżka. Dobra, zbiję mu tarczę. O, jest koleżka. Fokusujemy się na tym. Dobra, zginą. Są martwi, są martwi. Ja mam jeszcze Strange'a. Gościu nie ma szansy przeżyć. Ja sobie jeszcze zjem jabłko. Nie wiem, czy to ten, którego biłem pierwszego. Tamten coś tu kopie. Dobra, zbijam mu tarczę. Wchodzę w tego. Tego na D dojeżdżam najpierw. Uuu, dobra, będzie klepa w takim razie. Ja mam jeszcze Strange'a na cztery minuty. Okej. Jest, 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 padł, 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 padł. Dobra, teraz szybko tego drugiego. Gdzie jesteś, koleżko? Jest, jest, jest tu. Dobra, jest, jest, let's go. Dwa na jeden. Uuu, ale akcja. Strange i trójząb, oh man. I to znowu jacyś traperzy byli. Dobra, to była niezła, niezła akcyjka. Będzie itemów dla, dla tamtych chłopaczków. <laughs> Pamiętajcie, robimy to wszystko w dobrej wierze, w dobrym celu. Tutaj odłożę kolejne sety. Co my tu mamy? Zobaczmy. Z torsem klata, tutaj jakaś prot trzy bania, prot cztery spodnie, jakieś tam takie tego typu rzeczy. O, oboje mieli z torcem. Ładnie, ładnie, ładnie to wszystko wyglądało. Szukamy dalej, szukamy dalej. Poleciałem teraz na random T P i po prostu szukam, szukam kolejnych graczy do zabój- zabójstwa. Ej, to ej, jest, jest, jest ktoś. Dwóch, co? O nie, o nie, oni trapują. A, patrzcie, zrobiłem im nóżki. Strapowałem traperów, ja pierdzielę. Patrz. <laughs> O nie, to były jakieś jeszcze... O nie, jacyś tacy gracze, którzy nie mieli zbyt dużo. A tutaj takie itemki, nie, no to ja tutaj nie będę im tego zabierał. Zostawię to komuś w skrzynce. Zostawię to, zrobię skrzynkę, wrzucam te przedmioty do skrzyneczki. O, prot cztery klata, dobra, to wezmę dla chłopaków. Sharp pięć mieczyk też. Dobra widzowie, dosłownie przed chwilą zobaczymy, jak te deski <laughs> spadają z góry na dół.
O, o tutaj po tym się ześlizgnęły. Wnioskuję, że ktoś tam jest. Także ja tu se wpłynę na shifcie w takim bądź razie. Ej, nie ma. Serio? Niemożliwe. Widziałem serio jak tu coś... No na własne oczy widziałem, jak stąd deska spada. Tu jeszcze wyżej? Nie, niemożliwe, żeby tam ktoś był. Ty, nie wiem. O, shulker. Jest tu! Lecę, lecę za nim. Jest. Dobra, zbiję mu tarczę. Ma torsa, ma torsa na klacie. Dobra, Dawid Bóg. Twoje itemki muszą, muszą zostać podarowane innym graczom. Chyba nie ma... O, okej, on nie miał nawet jabłka. Czyli dobrze, ej, dobrze myślałem, że ktoś tam jest. Okej, przyda się chłopakom. Tu mam wszystkie rzeczy, które zgromadziłem właśnie dla chłopaków, co im rozwaliłem bazę, cyk, cyk, cyk. Jeszcze, żeby odciągnąć więcej graczy, przyozdobiłem to lawą, także teraz nie powinien tu serio nikt wejść. No chyba, że po tym odcinku. Dobra widzowie, mam już tutaj dwójkę tych koleżków na kanale i kurde, nie mogę się doczekać, aż im to pokażę. Dobra, to może was zapytam najpierw. Siemanko, możecie się przywitać.
Cześć.
Jak się czuliście, jak wam zniszczyłem wtedy tą bazę i w ogóle co, co wtedy czuliście?
Mm, Źle, ja źle. Byłem troszeczkę wkurzony.
Możecie powiedzieć, jak to było na początku, nie? Że ja przepływałem, zobaczyliście mnie i chcieliście się pobić, nie?
Tak, później y, zobaczyliśmy, że to ty, Piter, i się ucieszyliśmy, że byliśmy na twoim kanale.
No. A, czyli rozwalona baza, ale potem się i tak ucieszyliście, że byliście w odcinku, tak?
<laughs>
Dobra, słuchajcie. Myślicie sobie, kurde, co to jest jakiś lawacast, nie? No jak widzicie, nikt się nie może tutaj spodziewać, że coś tu może raczej być, nie? Jakbyście przepływali, to byście raczej nie pomyśleli, że coś tam może być, nie? Bo jako, że zniszczyłem wam bazę, to coś dla was tu przygotowałem właśnie, typnijcie się do mnie. A więc oto wasza nowa baza, panowie.
To jest.
Podoba wam się?
Ja jestem, no co powiedzieć, no jestem ucieszony.
Ta baza chyba lepsza niż, niż tamta poprzednia, co?
No.
Ale to jakby nie wszystko. No starałem się ogólnie, robiłem to chyba z pięć godzin dzisiaj, to wszystko tego lava casta, specjalnie dla was, panowie. Patrzcie, tutaj w skrzynkach jeszcze byłem na polowaniu, o tutaj w skrzynce macie sety. Tam parę wam setów popaliłem, także tutaj macie jakby zadośćuczynienie, <laughs> że tak powiem. A, przytaknął tutaj kleszka, no, dzięki, dzięki. Tutaj też macie secika z kita. No, ty sparter, tutaj macie enchancik, jakieś wiadomo miejsce do przechowywania. Cyk. Tutaj pierwsze piętro. Ej, tu było dwóch villagerów, przyrzekam wam, tu było dwóch villagerów. Ale mam jeszcze hajs, to kupię wam ich, bo też zabiję wam dwóch villagerów.
To jest.
I jeszcze macie tam dużo, dużo więcej pięter, oczywiście do zagospodarowania. Możecie tu sobie robić co dosłownie chcecie, ten cały lavacast jest taką jakby jedną wielką choinką. Tam na górę się da wejść. Miejmy nadzieję, że nikt wam tego nie zniszczy, panowie. No i tyle, może macie coś do dodania. Ile na dziesięć oceniacie bazę?
Dla mnie mocna dziesięć na dziesięć.
Mocna ty?
Też podzielasz się. Co, a co wam się najbardziej podoba?
Charakterystyka budowy.
No i jeszcze chyba to, że jest w lawakaście, nie? To jest spoko. Nikt nie ma raczej takiej bazy na serwerku. I tutaj jeszcze takiego innego shulkera właśnie mam z secikami dla was, zdobytymi przeze mnie jakby legalnie. Wszystko, cyk, sobie możecie wziąć. Bo pewnie po publikacji tego odcinka pół serwera <laughs> będzie jej szukać, więc musicie jej bronić, panowie. Poradzicie sobie?
Tak.
Kiedy chłopaki dowiedzieli się, że coś dla nich przygotowuję, oni też postanowili przygotować coś dla mnie.
Zrobiliśmy taki mini prezencik.
O, pałeczka Blaze'a. Uuu, jakieś książeczki, fajne, fajne, fajne. Dzięki panowie, to ja też w takim razie se cyknę tutaj, schowam. Fajny prezencik, doceniam o ten. Fajnie, że też, że też zrobiliście mi prezencik.
Chcieliśmy podziękować za to, co ty zrobiłeś.
No także widzieliście widzowie, chłopaki byli troszeczkę zestresowani, mało gadali, ale wiem, że na pewno baza im się podoba i mam nadzieję, że, że postoi trochę ta baza. Proszę nie szukajcie jej zbyt <laughs> za bardzo.